Moje dziecko będzie prawnikiem.
Moje dziecko będzie prezydentem.
Moje dziecko wygra olimpiadę.
Moje dziecko ma niebieskie oczy.
Co za bzdury!
Wynoś się stąd!
Moje dziecko zna 10 języków obcych.
Moje dziecko uczyło się języka angielskiego już w łonie matki.
Moje dziecko ma takie dobre serce.
Ochyda!
Kysz!
Moje dziecko w okresie prenatalnym grało w szachy z Kasparowem.
Moje dziecko jest takie wrażliwe.
Na wrażliwość to tu nie ma miejsca! Moje dziecko jest najlepsze.
Moje dziecko jest genialne.
Moje dziecko mnie nie zawiedzie.
Biegnijcie!
Pędźcie prosto do sukcesu.
Kto pierwszy, ten lepszy.
Bądźcie jak Schwarzenegger!
Jak Schwarzenegger!
Jak Chuck Norris!
Jak Chuck Norris! Jak Marilyn Monroe!
Jak Marilyn Monroe!
Jak gwiazdy!
Tylko młodzi, piękni i bogaci!
Tylko sukces!
Tylko praca! Ciężka praca!
Wytrwałość!
Determinacja!
Walka!
Walka! Walka! Walka! Nie daję już rady! Muszę być najlepsza! Nie mam siły!
Patrzcie, on się nie męczy!
Jak on to robi?
Dlaczego się nie męczysz?
Znam sekret.
Jaki sekret?
Zdradź go nam. Musimy biec, pomóż nam.
Dobrze. Oto mój sekret. Mój skarb. Moja siła. Chcecie? Bierzcie.
Jak cudownie, mogę wszystko! Będę pierwsza, rozpiera mnie energia!
Jestem wolna, uwalniam się od niemocy! Jestem Schwarzeneggerem, Chuckiem Norrisem i Marilyn Monroe w jednym!
Daj nam jeszcze! Daj, przestało działać!
No nie wiem. Zastanowię się. Poproście.
Prosimy!
Proście bardziej.
Prosimy! Błagamy!
Błagajcie jak psy. No dobrze, macie.
Cudownie! Odlotowo!
Bajecznie! Ekstaza!
Ekstaza! Co się stało?
Znów nie działa!
Ej, daj tego więcej!
Daj, nie mogę bez tego żyć.
Nie, już wam nie dam.
Prosimy. Prosimy.
To za mało. Musicie mi coś za to dać. Musicie zapłacić.
Co chcesz? Bierz co chcesz! Bierz wszystko, tylko nas już nie męcz. Nic nie jest ważne bez tego.
Chcę wszystkiego. Dajcie mi wszystko.
Oto mój prawnik, weź go sobie.
To Schwarzenegger, Chuck Norris i Marilyn Monroe w jednym.
Oto moja olimpiada. Chętnie się jej pozbędę.
Masz mojego tłumacza. Stał się nim już w łonie matki.
Weź go, to mój prezydent.
Oto moje języki obce, weź je sobie.
Oto mój geniusz, gramy w szachy z Kasparowem.
To za mało. To wszystko jest nic nie warte. Chcę was, waszej wolności, serc.
Nigdy jej nie mieliśmy, ale weź, masz. Serca? Nie wiemy, gdzie ich szukać, ale proszę, weź.
Biedacy, głupcy, nędzarze. Wiecie, kim jesteście? Jesteście nikim. Chcecie znać mój sekret? To tańczcie. Tańczcie, bo nic wam nie dam.
Raz, dwa, trzy! Raz, dwa, trzy!
Raz, dwa, trzy.
Moje dziecko mnie zawiodło. Nie chcę takiego dziecka. Wyrzekam się go.
I co ze sobą zrobiłeś? Zmarnowałeś to wszystko, a mogłeś tak daleko zajść.
Poświęciłem dla ciebie wszystko. Nienawidzę cię!
Jak ty wyglądasz? Spójrz na siebie. Wstydzę się takiego dziecka.
Wiesz co, jesteś beznadziejna jak twój ojciec. Zawsze byłaś do niego podobna.
Tyle pieniędzy w ciebie włożyłam, a ty?
Jesteś cholerną ćpunką!
Bądź ostrożna, zawsze możesz na mnie liczyć.
Pamiętaj, dziecko, że cię kocham.
Bądź odważna. Wierzę w ciebie.
Co to za miejsce? Kim jesteście?
Panami świata. Znamy sekret.
Mamy skarb.
Zostań z nami, zdradzimy ci naszą tajemnicę.
Jesteś odważna, nie tak jak oni. Jesteś lepsza. Mogę dać ci wolność.
Siłę.
Energię. Ekstazę.
Będziesz taka jak my.
Zobacz, oto mój skarb. Weź, bądź wolna. Będziesz miała siłę biec.
Dokąd? Do sukcesu.
Do prawnika.
Do Schwarzeneggera.
Do gwiazd.
Nie, dziękuję. Mam swój skarb. Nie chcę waszego. Nie chcę być taka jak wy. Nie chcę biec. Mam własny sekret.
Ty? A kim ty jesteś? Nawet nie chcesz biec. Kim ty jesteś?
Jestem sobą, człowiekiem. Mam swój skarb, nie chcę waszego.
Daj nam, prosimy, daj nam skarb.
Wy też go macie.
Gdzie?
Tu. Wasze serca to wasza wolność. To wy.
Ale my nie mamy serc. To on! To on nam je zabrał!
Nikt wam nie może tego zabrać. Wasza wolność mieszka w sercach. I póki żyjecie, ona tam jest. Wasze serca to wasza wolność. Przestańcie biec. Posłuchajcie. Biją? To wy, wasza wolność. Jesteście panami świata. Macie skarb, swój sekret. Wystarczy posłuchać w ciszy. Słyszycie? Jesteście panami świata!
Jesteśmy panami świata! Jesteśmy panami świata! Jesteśmy panami świata!
Jesteście panami świata!
Jesteśmy panami świata!